Witam ponownie XCOM Enemy Within z naszym gościem specjalnym Kirsten Bell, która idzie naprzód. Jest to nowa Council Mission i to nie jest związane z Exalt, sprawdziłem w internecie, tylko jest to nowa seria trzech unikalnych misji dla Rady.
J'y vais.
To jest coś jak DLC Slingshot, że ono zostało bardzo źle odebrane.
Moving to designated coordinates.
Więc liczę, że to jest odrobinę lepsze.
Jedziemy z tym koksem.
Można było właśnie słychać polski język, bo z ciekawości, o ile nie można mieć <laughs> polskich żołnierzy, ale polski język spokojnie może być.
Stepping off.
To nie ma problemu. Meldu nie ma, ponieważ to jest misja dla Rady. Niekoniecznie mi to jakoś przeszkadza. Dobra. Mogę tu dojść? Mogę, no to idziemy na granicę.
Je m'en charge, commandant.
Może coś znajdę już.
Des troupes ennemies.
O! Dobra, pierwszy Finman. Teraz kogo mamy? Mamy snajpera, mamy heavy'ego, mamy assaulta, mamy super, dobrze, każdego po jednym. I meka. Dobrze, snajper no się musi gdzieś ładnie ukryć. Najlepiej tutaj.
Hauling ass.
Iszy niech tam pójdzie tam. Kogo mamy? Mamy Kirsten Bell, mamy Id, mamy Rimshot. Nie chcę nawet.
Okay.
Musiałem mieć wyjątkowy derp wczoraj wieczorem, jak to wymyślałem. Gdzie ciebie wyślemy? Wyślemy tutaj, żebyś osłaniała.
Aye, aye, Commander. Target acquired.
O! Niepotrzebnie cię tam wysłałem, wszystko twoja wina. <laughs> Ile ktoś by strzelił w ogóle? 50%. No. Zawsze to coś. Nie powiem, że nie. I jeszcze Kirsten Bell. Ciebie damy tutaj, chociaż... Nie, no to co widzę, jakby ktoś tu był, to już bym widział.
Stepping off.
Dobra. I został mi jeszcze tylko mech. 53, 53. Myślę, że strzelę w tego, który już jest trochę zraniony. To był błąd.
Cible manquée.
Je me fais attaquer.
Ej, to jest naprawdę dziwne, że nie mogą w niego trafić. Chociaż jak mam żołnierza, który jest schowany za pełną osłoną, i tak potrafię trafić z krytykiem. To jest po prostu śmieszne. I niemożliwe, ale i tak śmieszne. Właśnie, snajper, snajper, snajper. Ishi, pokaż się. 71%. Ishi, dasz radę? Ej,
Ah, damn it.
na co ty mi jesteś? Możemy skoczyć na górę. Możemy skoczyć na górę. Gdzie Shotty? Shotty tutaj, tutaj jesteś Id, okej. Czy możesz dobiec tutaj? Możesz. Czy to byłoby równa linia? Tak mi się wydaje. Zaraz spróbujmy.
Set him up, knock him down. Orders confirmed. On the move.
Wtedy zostanie mi tylko tamten. Na razie. Yes! 100%! Nie, nie pistoletem! O Jezusie, ja to... O fuck, oh fuck me. O Jesus, okej. Nie sądziłem, że to zrobię, ale to zrobiłem. Fuck.
Okay.
Ale nie spojrzałem. 59, lepsze szanse. Uff, thank you. Okej, to był fail piękny.
Jedziemy z tym koksem.
Tak jest. Yep. Tak jest, dobrze. Dwóch z głowy. Jeszcze pewnie 15.
J'ai besoin de recharger. Élimination confirmée.
O, jest ich więcej? Nie, nie widzę przynajmniej. Dobra. Reload.
Killing time. Je suis prête à y aller.
Reload.
Back online.
Reload. Overwatch. Zmień się na shotgun. Dziękuję. I Overwatch. Teraz mu powinienem dać snajpera gdzieś właśnie wysoko. Bo wtedy nawet nie wiedziałem, że jest taka możliwość. O.
Let's do this.
Dobra. Teraz co chcemy? Pójdziemy tutaj.
I'm on it, Commander.
Jest teraz it chce tutaj. Ciebie damy tu.
Understood. Moving out.
Rimshot pójdzie. Czy chcę powiedzieć tutaj? Nie, tu.
W drodze.
I się chroń. Tu też Overwatch. Minigun już zrobiony. Więc pójdę tu.
Affirmatif. Attention.
O, kolejny. Ale jest daleko, więc nie będzie problemu. I Overwatch. Wątpię, żeby się którykolwiek ruszył. A? Może jednak? Oj.
Taking fire over here!
A teraz pytanie, czy
Those bodies don't look like they've been hit by alien weapons fire. These men were killed by conventional bullets.
może jednak to będzie Exalt? Tak mi przynajmniej gra nie mówiła, ale nie da rady. Cholera. Kogo mogę strzelić? Pytanie jest. Mogę podejść niby bliżej. Ale nie chcę odblokowywać. A, przecież mam meka, z czym ja się piepniczę?
J'y vais.
Siema. O, jestem ciekaw, czy to będzie trucizna miała wpływ na meka, czy nie.
Cible à terre.
To jest autentycznie ciekawe.
On the move.
Dobiegnij tu. Ty rusz się do przodu.
Heading to that location.
Ty tutaj wtedy. I jeszcze gdzieś powinien być rimshot.
10-4.
Tak jest.
Sensors still indicate life signs in the area, Commander.
O. Hi.
We have a new objective.
A jak podejdę, to się okaże, że jest jednak obcym.
Już biegnę.
I zrobi się z niego zombie. Boże, krysalicy mi się przypomniały. Dopóki nie mam limitu na ilość tur, to nie mam nic przeciwko. Dojdź tutaj.
Je suis en route. Contact ennemi.
Już myślałem, że strzeli. Czy chcę collateral damage? Ale nie, nie mogę. No, ale 53%. Zamiast tego zrobię Overwatch. Sniper nam się dziś wybierze tutaj. Tutaj.
Running.
Teraz was wykorzystajmy.
Aye, aye, Commander.
Tu. Heavy pójdzie tutaj. Ugh.
Aye, aye.
Jedno pole już dasz. Jesus. Overwatch, Overwatch. I squad i rimshot. Pójdzie nam tu.
Cisnę!
Cholera!
Coś kiepsko się czuję.
Je ne peux plus bouger. Il me tire dessus.
Commander, looks like there's still someone alive over there. If we can bring them in for questioning, maybe we can figure out what happened here.
Dobrze, Bradford. Może siedź cicho. O. 100%. Yep. Ha! Znakomita sprawa. Czy ktoś tu jest? Yep, czysto. To w takim razie podejdźmy.
Je m'en charge, commandant.
You might as well leave me here. <clears throat> I have nothing to say to you people.
Uuu.
It looks like he's the only witness to survive this fight, and for all we know, he was one of the aggressors.
Feisty!
We need to bring him in, whether he likes it or not.
Przecież to jest...
Objectives updated.
Wow, to jest po prostu VIP extraction.
Je suis prête à attaquer l'ennemi.
To jest dokładnie to. <sighs> Okej. Tak, i jeszcze rimshot. To już musimy zmienić kamerę.
Getting it done.
Nie, nie ta. <sighs> Misclicks. Misclicks everywhere.
Commander, we're picking up new contacts moving into the AO.
No. To nie powinno być problemem. Patrząc na to, że 79% Z takiej odległości. <sighs> Uff, jedno szczęście. Uff, było blisko. Okej. Now. Let's go see here.
Je suis en chemin. Contact ennemi confirmé.
Tak, Overwatch, wiem. I co ci to dało?
Tir ennemi dans cette direction.
73. Idzie mi bardzo za łatwo. Źle się z tym czuję. Bardzo źle.
Élimination confirmée. Śmigam. Rolling out.
Teraz trzeba jak najszybciej dobiec do samolotu.
Moving out.
Dobra, gdzie możesz najdalej dobiec?
It's only the beginning. It's only a matter of...
Tutaj. Ale i tak biegniesz. Co nie? Snajpera potrzebuję. Snajper niech się ruszy. Niech się mi się chcemy ruszyć. Tutaj.
Rolling out.
Pewnie się też zaraz zrobi poison. Na szczęście nie. Dobry Yoshi. Bardzo dobrze.
Je suis en route.
Podejdziemy tu. I szybki reload.
Je suis prête.
Teraz gdzie jest cywil? Gdzie cywil może najdalej dobiec?
Nothing but
Może tutaj. Dobrze.
a bunch of puppets.
Och, ach, konspiracja.
Jedziemy z tym koksem.
Podejdziemy tutaj Overwatch, na wypadek gdyby się tam jakiś pojawił. Został mi ID, którą damy tu.
Heads up out there.
Overwatch.
We've got hostiles on the move.
No nie problem. Sektoid? What? What? Co tam? What? Dobra, snajper, co masz snajper? Tylko jeden. No, ale 91%, więc... O nie, nie mów, że nie trafisz. Oh. Dobry Ishi, bardzo dobrze. Podleć tutaj.
Bien reçu.
Zobaczymy, czy się uruchomi. Nie. Więc tutaj...
Headed there now.
To już teraz nawet nie muszę się obawiać o ochronę. Overwatch. Rimshot niech poleci sobie tutaj.
Moving to position. I've got a visual.
Oj, ej, ej, ty. No jak? Naprawdę. Jesus. Się może lepiej ukryj.
Solid copy.
I został nam...
This is a waste of time.
Dobra. On jest tutaj, więc może podejść tu i mi strzelić. Zatem pójdziemy... Tu jest ochrona. O, to tu jest ochrona. I hunker down.
Strike one. We've got hostile contacts moving on your position.
O, nie, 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 nie.
They're repositioning on us. Lost one.
Tak mi przykro. Naprawdę nie chciałem tego. Oh my fuck. Po co ja was ponazywałem? Po co? Czy chociaż ty możesz dobiec? No.
What are you trying to prove?
Seriously? Oh my fuck. Czy możesz kogoś ustrzelić chociaż? Możesz. Dwa, dużo mi to da. Ach. Mogłem się lepiej ukryć.
That's affirmative.
I Overwatch. Ale w meka nie trafią. XCOM ich szanse. Overwatch. Jezu, co chcę z sobą zrobić? Pójdziesz tutaj. I się ukryjesz. Teraz już powinien być koniec. Come on. Urgh.
Target still up.
Seriously?
Got no ammo.
No jeszcze nie ma amunicji, po prostu pięknie. Nie!
Taking fire over here.
Oh, fuck. Dobra, teraz szybko. Możesz dobiec fantastycznie.
<coughs> You're still not getting anything from me.
Mhm. Się przekonamy.
Objective updated.
Gdzie jest Mek? Mek, chodź tu. Chodź tutaj.
Je bouge.
Rimshot, możesz strzelić? Strzel. Bardzo źle.
Nie wyszło mi.
No nie wyszło. O Jezu, nie, nie, zaraz, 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 zaraz. Gdzie mogę najdalej? Nie, powinienem tutaj dobiec.
Location confirmed.
O, tak jest najbezpieczniej. I Kirsten Bell. Kirsten Bell może nam pójść tutaj.
Let's do this.
Jeszcze teraz tylko ty. No! Continue! What? Co to było?
Léger dégâts extérieurs détectés.
Nawet nie mam pojęcia, czemu mi to tak pokazało. Nie, ty dalej musisz przeładować.
Excellent work, Strike One. Wipe out any remaining aliens and come on home.
Okej, to było dziwne, to już powinno mi się wtedy pokazać. Pokazało, więc nie rozumiem, ale dobra.
Je bouge.
To jest Zaid.
Je me rapproche de la cible.
Pysk!
Excellent work, Commander. Our friend here might be uncooperative at the moment.
Nie, excellent! Przyjaciółkę straciłem. Jak możesz mi tak mówić? <laughs> XCOM. No coś świat mi dobrze idzie, nikt nie ginie. Oh, fuck.